Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam w kolejnym, 100. odcinku Domu na Skale. Wakacje się skończyły, zeszliśmy z gór, jesteśmy już na nizinach, a nawet bym powiedział, nawet w rzeczy samej, bo jesteśmy w Dolinie Jeleniogórskiej. Rozpoczynamy miesiąc wrzesień, rok szkolny. Za moimi plecami drugie liceum ogólnokształcące Norwida, to jest liceum, w którym jestem katechetą i do którego zmierzam, bo za chwilę faktycznie zaczynam lekcję w tej szkole. A przed nami, moi drodzy, 23. Niedziela Zwykła i przepiękne słowo, które Pan Bóg nam daje. W pierwszym czytaniu w księdze Ezechiela usłyszymy o tym, że Pan Bóg wybiera Ezechiela na stróża domu mojego. Tak mówi Pan Bóg do Ezechiela i mówi tak: usłyszysz moje słowa i powtarzaj je ludziom, ale jak? Tak, abyś ich napominał, kiedy będą nie przestrzegali moich przykazań. I Pan Bóg mówi Ezechielowi tak: jeżeli upomniesz grzesznika, a on się nawróci, zyska swoje życie. Jeżeli go napomniesz, a się nie nawróci, to straci swoje życie. Ale jeżeli ty go nie napomniesz i on straci swoje życie z twojego powodu, to ty również stracisz swoje życie. No, moi drodzy, lekcja bardzo trudna, bo trudno przychodzi nam upominać człowieka, szczególnie wtedy, kiedy postępuje źle, ale często też zdarza nam się źle rozumieć, czym jest braterskie upomnienie. I odpowiedź, czy takie wyklarowanie tej sytuacji przychodzi nam w liście do Rzymian, bo autor tego listu mówi nam tak: cały dekalog, całe prawo Boże bierze się z miłości. To Bóg z miłości dał nam 10 przykazań, abyśmy przestrzegając nie stracili życia, byśmy wiedzieli, jak się w tym świecie ogarnąć i dojść do Pana Boga. 10 słów, 10 konkretnych przykazań. Z miłości Pana Boga do nas to są Jego rady, Jego przykazania, abyśmy nie stracili własnego życia. I Ewangelia Mateusza dzisiaj pokazuje nam Pana Jezusa, który uczy nas o tym, jak upomnieć z miłością. I Pan Jezus daje nam takie trzy kroki, o których my upominając po prostu zapominamy, ponieważ mówi nam tak: najpierw upomnij w cztery oczy, weź kogoś na bok i zwróć mu uwagę, że żyje nie po Bożemu, że popełnia jakiś konkretny grzech, że nie przestrzega przykazań. Jeżeli nie usłucha, weź drugiego świadka albo jeszcze jednego i we trzech upomnijcie go, zwróćcie bratu uwagę. Jeżeli nie usłucha i dalej żyje w grzechu, wtedy dopiero donieś Kościołowi, a Kościół niech go wydali na zewnątrz. I moi drodzy, my popełniamy ten błąd, że czasami pomijamy dwa pierwsze kroki, bo nie rozmawiamy w cztery oczy, nie mamy świadków, tylko od razu trąbimy na prawo i na lewo, że ktoś jest grzesznikiem i piętnujemy go. Ale w tym wszystkim, moi drodzy, wydaje mi się, że jest jeszcze coś, co Pan Bóg chciał nam przekazać, co jest bardzo istotne, kiedy podsumujemy te trzy czytania. Mianowicie, dlaczego ty w ogóle chcesz upominać swojego brata? Czy dlatego, że jego grzech jest twoim wyrzutem sumienia, bo masz podobne grzechy? Czy dlatego, że ty z miłości do bliźniego upominasz go, aby on pozyskał, aby on był pozyskany dla Królestwa Niebieskiego, czyli aby się szczerze nawrócił. Czyli jaka jest moja intencja w moim upominaniu drugiego człowieka? Czy dlatego, by go napiętnować, albo mówić głośno o jego grzechu, by mój grzech był niewidziany, czy faktycznie kieruje mną miłość i pragnienie, by człowiek mi bliski był ze mną razem zbawiony i dlatego potrzeba jego nawrócenia. Kochani, na koniec Jezus mówi zdanie, które dla nas jest też kluczowe, ponieważ mówi, że jeżeli o cokolwiek będziemy prosić w Jego imię, będzie się spełniało. I tym zdaniem pragnę zakończyć tą dzisiejszą naszą katechezę, bo jeżeli modlimy się w Jego imię i wierzymy, że ma moc sprawczą, a jest Bogiem i ma, to możemy być pewni, że nasze modlitwy będą wysłuchane, a nadto wszystko, moi drodzy, możemy być pewni, że jeżeli się nawracamy i z miłością upominamy naszych braci, to również pozyskamy ich dla Królestwa Niebieskiego i sami nie poniesiemy na tym szkody. Życzę Wam dobrego tygodnia, dobrego startu w nowy rok szkolny. Pozdrawiam Was, ja biegnę na lekcję i w tym miesiącu, jak i w nowym roku szkolnym niech Pan Bóg Wam z serca błogosławi. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. I do zobaczenia za tydzień w czwartek w kolejnym odcinku Domu na Skale. Zostańcie z Bogiem.